Karolina Grabowska, witam i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości BeskidNews. W dzisiejszym wydaniu wystawa rysunków w galerii B W A. Kryształowy laur umiejętności i kompetencji dla Jacka Krywulta. Sprzedaż karnetów na mecze górali. Dwunasty Festiwal Dobrych Filmów w Czechowicach-Dziedzicach. Studio filmów rysunkowych na YouTube. Hipermarket pod chmurką. Zaczynamy! Już po raz dwudziesty drugi odbyła się gala wręczenia laurów umiejętności i kompetencji zorganizowana przez Regionalną Izbę Handlu i Przemysłu w Katowicach. Diamentowymi, kryształowymi, platynowymi oraz złotymi laurami co roku nagradzane są osoby wybitne, które swoją pracą i postawą przyczyniają się do sukcesów odnoszonych w reprezentowanych przez siebie dziedzinach. W gali udział wzięli parlamentarzyści, przedstawiciele korpusu dyplomatycznego i administracji rządowej, samorządowcy oraz przedsiębiorcy. Wśród tegorocznych laureatów znalazł się prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult, którego uhonorowano kryształowym laurem umiejętności i kompetencji. Serdecznie gratulujemy. Już za niecały miesiąc rusza runda wiosenna T-Mobile Ekstraklasy, w której oczywiście zobaczymy górali. dwudziestego stycznia ruszyła sprzedaż karnetów na mecze drużyny T S Podbeskidzie.
Wszyscy, którzy chcą kibicować Góralom w drugiej części sezonu dwa tysiące trzynaście dwa tysiące czternaście, już teraz mogą zakupić karnety. W pierwszej kolejności karnety mają szansę zdobyć posiadacze stałej wejściówki. Jak podkreśla Marcin Zarębski, rzecznik prasowy T S Podbeskidzie, zainteresowanie wśród kibiców jest naprawdę duże.
Sprzedaż rozpoczęła się dopiero wczoraj. Sprzedajemy karnety jeden dzień, zarówno w kasach, jak i w systemie sprzedaży internetowej. I już sprzedało się sześćset karnetów, więc myślę, że to jest dobry wynik. Przede wszystkim dużo tańsze są karnety dla osób kontynuujących posiadanie karnetu z rundy, z rundy poprzedniej. Te osoby również mają prawo wyboru miejsca na stadionie. Szczególnie zapraszam do sektora rodzinnego, który będzie znajdował się w miejscu sektora siedem G, czyli na dolnej trybunie. Tam zapraszamy rodziców z dziećmi. Dzieci w wieku od szóstego do piętnastego roku życia mogą karnety zakupić już w cenie trzydziestu złotych.
Sprzedaż otwarta dla kupujących karnety po raz pierwszy ruszy już w najbliższy poniedziałek.
Karnety można kupić stacjonarnie w kasach przy ulicy Widok dwanaście, tam gdzie obecnie znajduje się siedziba klubu, ale również mocno zachęcamy do zakupów przez system sprzedaży internetowej.
Mamy nadzieję, że w wiosennej rundzie będziemy mogli oglądać tylko zwycięskie mecze.
Trzymamy mocno kciuki za naszych piłkarzy, by w sezonie dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście mogli grać na nowym stadionie, oczywiście w Ekstraklasie. Czy jako społeczeństwo dwudziestego pierwszego wieku, stojące przed kasami hipermarketów, z naładowanymi wózkami lub oczekujące w drzwiach swoich mieszkań na dostawę towarów zamawianych za pomocą internetu i realizowanych przez kuriera, nie zaczynamy podświadomie tęsknić do minionych lat, gdzie wychodząc z po bułki do osiedlowego spożywczaka byliśmy zawsze mile witani przez panią Wandzię?
W minioną niedzielę odwiedziliśmy z kamerą największy w naszym regionie supermarket pod chmurką, czyli popularną wapienicką giełdę towarową. Czyżby różnorodność wszelakich towarów, łaskawa pogoda, dźwięki popularnych szlagierów płynących z różnych odtwarzaczy, zapach pieczonej karkówki i co najważniejsze, niepowtarzalna targowa atmosfera sprawiły, że giełda stała się ulubionym miejscem zakupowo-spacerowym dla wielu mieszkańców Bielska i okolic? Zdecydowanie tak. Odwiedzając poszczególne stoiska dostrzegamy, że oprócz asortymentu oferowanego przez wielkopowierzchniowe placówki handlowe znajdziemy wiele specyficznych produktów, których trudno szukać w hipermarketach. Obok branży tekstylnej, mebli, garnków, sprzętu A G D znajdziemy szachy, koniki na biegunach, drewniane motyle i ptaszki. Zarząd giełdy zadbał też o handlowców nie mogących sprzedawać swoich towarów na wolnym powietrzu, budując hale oraz wiaty. Warto wspomnieć, że większość towarów pochodzi z rodzimej produkcji, co niewątpliwie przyczynia się do tworzenia miejsc pracy i tym samym zmniejszenia bezrobocia w naszym kraju.
Na dwunasty Festiwal Dobrych Filmów zapraszamy do Kina Świt w Czechowicach-Dziedzicach. Od dwudziestego czwartego do dwudziestego ósmego stycznia czeka na nas pięciodniowa uczta filmowa, w trakcie której zobaczymy osiem obrazów, a wśród nich aż pięć premier. W pierwszym dniu festiwalu zobaczymy aż dwie. Pierwsza z nich to dramat Heli, opowiadający o dwunastoletniej Esteli, szaleńczo zakochanej w młodym uczniu szkoły policyjnej, który chce, aby razem uciekli i wzięli ślub. Druga premiera to holenderski komediodramat Matterhorn. dwudziestego piątego stycznia zapraszamy na premierę Tajemnice Filomeny. Trzykrotnie nominowany do Złotych Globów brytyjski obraz przedstawia historię Filomeny, która postanawia odnaleźć swoje dziecko, które pięćdziesiąt lat wcześniej oddała do klasztoru.
Oh, Martin.
I just want to talk to you about my son. He was taken from me. And I've been looking for him ever since.
Pozostałe filmy, jakie będziemy mogli zobaczyć podczas dwunastego Festiwalu Dobrych Filmów to rumuński dramat Pozycja dziecka, Wilka z Wall Street Martina Scorsese, islandzki obraz Na głębinie, rosyjski dramat Niebiańskie żony łąkowych Maryjczyków oraz Wielkie piętno włoskiego reżysera Paolo Sorrentino.
Questa è la mia vita, non è niente. Ma io ho scritto un solo romanzo quaranta anni fa che non si trova neppure nelle librerie.
Ma che cazzo dici che era un capolavoro assoluto l'apparato umano?
Sai che faccio delle foto? A me stessa. Vuoi vedere?
Sì. Ho una mezza idea di riprendere a scrivere.
Ma questa è una grande notizia, Gepp.
Jeszcze do drugiego lutego w Bielskiej Galerii B W A można oglądać wystawę Mistrzowie Warsztatu – Polski rysunek współczesny. Wystawa ta pokazuje różnorodny warsztat oraz odkrywa wszelkie aspekty sztuki rysunku prezentowanej przez polskich artystów.
Na wystawie w Bielskiej Galerii B W A prezentowane są dzieła czterdziestu trzech twórców, dla których rysunek to jedna z najważniejszych form ekspresji artystycznej. Wystawa ma charakter przeglądu ukazującego ogromne bogactwo tematyczne i technologiczne polskiego rysunku. Mistrzowie warsztatu Polski rysunek współczesny to pierwsza od wielu lat w Polsce tak duża ekspozycja sztuki rysunku, na której znajdziemy prace współbrzmiejące z wieloma aspektami dnia dzisiejszego i jednocześnie korespondujące z przeszłością. Wystawie towarzyszy cykl warsztatów prowadzonych przez artystów prezentujących swoje prace w galerii.
Studio Filmów Rysunkowych uruchomiło oficjalny kanał na portalu YouTube. Na początek udostępniono dziesięć filmów. Jest to kilka odcinków bardzo udanej serii o kapitanie Clipperze oraz o Pampalinim, łowcy zwierząt. W długiej historii Studio Filmów Rysunkowych produkowało także filmy dla dorosłych, które również będą prezentowane na kanale.
Kanał traktowany jest jako promocja filmów, a już wkrótce pojawią się tam również najnowsze produkcje. A teraz wiadomość z ostatniej chwili.
Dzień dobry, aspirant sztabowy Paszek Zbigniew, Państwowa Straż Pożarna, J R G dwa Bielsko-Biała, posterunek zamiejscowy Czechowice-Dziedzice. Mieliśmy tu zdarzenie, zgłoszenie pożar domku letniskowego zamieszkałego w Bestwinie, ulica Sokołów. Po przyjeździe zastępów na miejsce stwierdziliśmy palące się poszycie dachu tego budynku na powierzchni około jedna czwarta całości dachu, dziesięć metrów kwadratowych. Działania polegały na ugaszeniu pożaru i pracach rozbiórkowych, żeby ten pożar nie rozwinął się i nie przeszedł na dalszą część powierzchni dachu. Prawdopodobną przyczyną zdarzenia zwarcie instalacji elektrycznej. W działaniach brały udział zastępy O S P Bestwina Bestwinka plus dwa zastępy z posterunku Czechowic-Dziedzic, z posterunek zamiejscowy Państwowej Straży Pożarnej.
Co uległo spaleniu?
Spaleniu uległa, tak jak widzimy, część konstrukcji dachowej. Była to konstrukcja drewniana kryta papą. Drzwi balkonowe też uległy całkowitemu zniszczeniu. No i drobne sprzęty, które tam się w pobliżu tego znajdowały, są bądź nadpalone, bądź uległy zalaniu w wyniku działań gaśniczych.
Czy ktoś został poszkodowany?
Nie, w budynku zamieszkiwały dwie osoby, matka z córką. Niemniej jednak w trakcie tego zdarzenia one były poza budynkiem, osób poszkodowanych nie ma.
Słyszałem, że tu jakieś zwierzaki były na terenie budynku.
Tak, też mieliśmy informację od córki właścicielki, że tu są dwa koty w budynku. Obydwa koty są bezpieczne, nic im się nie stało.
Czyli można powiedzieć, akcja zakończona sukcesem, ofiar nie ma i całe szczęście.
Ofiar nie ma, pożar ugaszony, niemniej jednak dla tych osób te straty w tej konstrukcji dachowej no na pewno będą dość znaczne.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejne wydanie wiadomości BeskidNews, oczywiście w piątek o czternastej trzydzieści. Do zobaczenia!